Dzień dobry. Można byłoby zacytować bohatera jednego z filmów, których i tak nie oglądaliście, ale jak powiecie do rodziców, zapytacie rodziców, czym jest stwierdzenie nadejszła wiekopomna chwila, to pewnie wam powiedzą. A tą chwilą jest ostatni temat w klasie piątej. I tym tematem jest monarchia stanowa w Polsce. Temat krótki, ale pamiętajcie, że jeszcze później jest powtórzenie, które nam ugruntuje wiedzę w tym rozdziale uzyskaną, a troszkę informacji było, więc zapraszam Was na powtórzenie, a my teraz lecimy z tematem. Oglądamy. Kiedy mówiliśmy sobie o Polsce pierwszych Piastów, e, wspomniałem o tym, że wtedy było coś takiego jak monarchia patrymonialna. Był to swego rodzaju typ rządów na ziemiach polskich, e, które były charakterystyczne aż do tysiąc sto trzydziestego ósmego roku, gdzie król uważał siebie za nie tylko władcę państwa, ale też właściciela ziem w tym państwie, więc mógł robić co chciał. Dlatego na przykład Krzywousty wydał taki testament, jaki wydał. Ale z czasem wszystko się bardzo mocno zmieniło, ponieważ z monarchii patrymonialnej przejdziemy sobie później w monarchię stanową. Możemy powiedzieć, że ta monarchia stanowa się ugruntuje tak na dobrą sprawę za czasów Kazimierza Wielkiego. I ta monarchia stanowa polega na tym, że e, społeczeństwo w państwie jest podzielone na stany, czyli określone grupy ludzi, które będą e, no, decydowały w pewnym czasie, część z tych stanów, o tym, jak ta Polska będzie wyglądać. Oczywiście każdy z tych stanów był inny, miał inne obowiązki, miał inne prawa, a te cztery stany to duchowieństwo, rycerstwo, mieszczaństwo i chłopi. No to chłopi nie mają w ogóle praw, są tak naprawdę tylko i wyłącznie zależni od swoich panów. E, panów, czyli rycerstwo. Rycerstwo zmieni się w szlachtę, o czym zaraz jeszcze będę mówił, i będziemy mieli jeszcze kwestię duchownych, którzy są odrębnym stanem i wspomniałem też o tym kiedyś, że jeżeli ktoś chciał być duchownym, no to będąc chłopem przeżywał bardzo duży awans społeczny, bo stawał się po prostu bogatszy niż jakiś tam chłop. Ale mamy jeszcze mieszczaństwo, a to jest zupełnie inna kwestia, bo mieszczanie żyją sobie w miastach, mają zupełnie inny system życia i bytu, więc oni też są stanem, który będzie chciał mieć pewny, pewien wpływ na władzę. A prawda jest taka, że z rycerstwa w pewnym momencie wyłoni się szlachta, bo rycerstwo otrzymuje przywileje, bo będzie zwolnione z płacenia różnego rodzaju podatków. Będą mieli liczne korzyści, że na przykład nie zabierze się im majątku, nie uwięzi się ich bez zgody sądu, czy na przykład bez ich zgody nie będzie wojen prowadzonych, czy dawania nowych podatków albo nowych praw. Władcy, kolejni, o których mówiłem przy okazji poprzednich tematów, będą te przywileje dawać na lewo i prawo, ale to jeszcze nawet nie koniec przywilejów. Więc generalnie monarchia stanowa, ponieważ bardzo duży wpływ na władzę, na władcę będą mieli przede wszystkim szlachcice oraz duchowieństwo. Dlatego też mówimy, że kiedy władca jest mocno ograniczony, mamy wtedy monarchię stanową. Czyli patrymonialna i stanowa, to tutaj pamiętamy.
E, mówiłem o tym, że dojdziemy sobie do szlachty. E, rycerze otrzymują ogromne możliwości. Do tej pory rycerz miał być na wezwanie władcy. Przecież dostał ziemię za to, że będzie na wezwanie tego władcy. A w pewnym momencie te ziemie będą takie dochody, czyli zyski mu przynosić, że uzna, ja na wojnę po co? Tam mam ziemię, tam mam pieniądze, tam mam rodzinę, panie kochany, ja nie walczę. Więc generalnie jak sobie macie już Facebooka, to możecie zobaczyć sobie, że możecie zatrudnić się w takim miejscu pracy, jak szlachta nie pracuje. Dosłownie. Tak było też w wieku czternastym, no i w późniejszych. Szlachta miała od tego ludzi. Tymi ludźmi są chłopi. Będzie ich niemalże zniewalała, ponieważ będą zmuszać chłopów do pracowania na ich ziemi. Czyli teraz to szlachta daje ziemię chłopom, właściwie to przygarnia chłopa na swoją ziemię i ten, żeby być mu wdzięcznym za to, że może na tej ziemi sobie być, ma obowiązek pracy na polu swojego pana. Tym obowiązkiem jest pańszczyzna, czyli przymusowa praca na polu, która no niestety nie była w żaden sposób e, opłacana przez szlachtę, bo jest to tylko i wyłącznie wdzięczność. To wszystko, co może taki szlachcic dać swojemu chłopu, a nawet z tą wdzięcznością później będzie pod górkę. E, mówiłem o tych przywilejach, że były nadawane, więc tak, my mówiliśmy sobie już o przywileju koszyckim nadawanym przez Ludwika Węgierskiego, rok tysiąc trzysta siedemdziesiąty czwarty. Wspomniałem o przywileju czerwińskim przez Jagiełłę nadanym w roku tysiąc czterysta dwudziestym trzecim. Wspomniałem o przywileju jedlneńsko-krakowskim, który był wydany przez Jagiełłę, żeby tylko jego syn Władysław był później królem Polski, rok tysiąc czterysta trzydziesty oraz tysiąc czterysta trzydziesty trzeci. Mówiłem też o przywileju cerekwicko-nieszawskim z roku tysiąc czterysta pięćdziesiątego czwartego, żeby Polska poszła na, polska szlachta poszła na wojnę trzynastoletnią, ale to nie wszystko. Jeszcze są dwa przywileje, które chciałbym, żebyście kojarzyli. Natomiast e, ważnym elementem jest to, że one będą w klasie szóstej. To tak, mamy przywilej piotrkowski, rok tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty szósty i konstytucję Nihil Novi tysiąc pięćset piąty podsumowującą wszystkie do tej pory przyjęte przywileje i ustalenie zasady, że żadne nowe prawo nie będzie ustalone bez zgody Senatu i posłów reprezentujących ich w Sejmie. Więc generalnie król już może powiedzieć, że dobra, zawijam się, składam swój mandżur i nara. Ale o tym szerzej będziemy mówili oczywiście w klasie szóstej. Tutaj zostaje nam tylko notatka. Mówiłem, że lekcja będzie krótka, gdzie mamy pojęcia i daty, no bo nie było postaci. Więc na tym sobie lekcję kończymy. Ja dziękuję za ten rok szkolny i zapraszam Was na powtórzenie z tego całego rozdziału. Na chwilkę przerwę. Zachęcam do postawienia mi kawy za moją pracę oraz odwiedzenia mojego sklepu. Znikam. Do widzenia.